Jakie są nastroje na amerykańskiej giełdzie? O tym będę rozmawiał z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry.
Ford rozczarował, Tesla zachwyciła, Alphabet też został przyjęty z entuzjazmem, ale może nie mówmy o poszczególnych spółkach. Ciekawy jestem, jaki jest ten ogólny nastrój, jak on się rozkłada na poszczególne branże na przykład.
Znajdujemy się obecnie w samym środku wyników, także sezonu wyników. Także tutaj możemy stwierdzić, że rzeczywiście mamy do czynienia z serią napływających cały czas nowych danych odnośnie tego, jak radzą sobie spółki amerykańskie i o ile w przypadku poszczególnych spółek, tak jak na przykład jeśli chodzi o Teslę czy Alphabet, które tutaj już wspomniałeś, możemy mówić o bardzo dobrych wynikach, które bardzo pozytywnie zaskoczyły rynek. Tak w przypadku innych również możemy mówić o pewnych rozczarowaniach. Tutaj właśnie też jest ten, o którym wspomniałeś, czyli Ford. Natomiast ogólny obraz rynku amerykańskiego na razie wygląda tak, że spółki pozytywnie zaskakują, ale niewystarczająco pozytywnie. I to jest dosyć ciekawa sytuacja na amerykańskim rynku, ponieważ mamy do czynienia z sytuacją, w której faktycznie spółki w większości pokazują dużo lepsze wyniki niż prognozował konsensus rynkowy. Natomiast w przypadku obecnego nastroju do amerykańskiego rynku pokazywanie lepszych wyników nie jest wystarczające. Jest to związane również z faktem, że obecnie rynek amerykańskich akcji dużo mocniej przyciąga inwestorów niż na przykład rynki europejskie. Jeśli porównamy sobie indeks S&P 500 do indeksu Europe Stoxx 600, czyli takiego indeksu zbierającego największe europejskie spółki, to możemy zauważyć, że ta różnica pomiędzy tymi indeksami jest obecnie na szczytowych poziomach. To wiąże się z kilkoma różnymi kwestiami. Jedną z nich są zbliżające się wybory prezydenckie w Ameryce, które bardzo mocno rzutują na to, jak globalnie inwestorzy postrzegają Europę. Jak starają się oni wycenić potencjalną kandydaturę Trumpa, który ewidentnie stawia na mocno, mocno izolacjonistyczne podejście Ameryki, to znaczy przede wszystkim stawia na biznesy amerykańskie, a co za tym idzie, może to powodować pogorszenie relacji handlowych, czy to z Europą, czy z Chinami. Tym samym Europa może na tym częściowo stracić. Do tego jeszcze dochodzi kwestia rozwiązania konfliktu na Ukrainie, który również niezmiennie jest związany z sentymentem inwestorów. No i też trzecia kwestia związana właśnie z kandydaturą Donalda Trumpa, która rzutuje na rynek europejski, to po prostu zwiększenie niepewności. Inwestorzy nie lubią niepewności i czują, że obecnie ta relacja USA-Europa stają pod pewnym takim dziwnym znakiem zapytania, a to powoduje lekkie odejście kapitału w stronę bezpieczniejszych z perspektywy inwestorów aktywów, a raczej w tym przypadku mniej niepewnych. I to właśnie są aktywa spółek amerykańskich. Natomiast sama sytuacja wyborów nie jest jedynym czynnikiem, który tutaj zmienia te wyceny europejskich spółek w stosunku do spółek amerykańskich. Kolejną kwestią są właśnie wyniki. Na razie wyniki spółek europejskich nie są na tyle mocne, aby te wyceny jakoś zmienić i zachęcić inwestorów do tego, aby część kapitału przepłynęła na rynek europejski.
No, słynna jest w Europie sytuacja Volkswagena, który zamierza zamknąć 3 fabryki. To myślę, że jest bardzo charakterystyczna sytuacja dla europejskich spółek.
Volkswagen tutaj bardzo dobrze też pokazuje cały problem w segmencie, jakim są producenci aut, który z perspektywy na przykład gospodarki niemieckiej są jednym z czołowych trzonów przemysłu niemieckiego. I w tym przypadku, w momencie, w którym mamy bardzo kluczowy segment działalności całej jednej gospodarki, który jest tak mocno narażony na ewentualne zawahania w handlu międzynarodowym oraz koniunktury, a także przyzwyczajeń samych konsumentów, bo tutaj pamiętajmy, że wciąż jesteśmy w trochę takim punkcie przegięcia, jeśli chodzi o przyszłość pojazdów, przyszłość tego, czy rzeczywiście konsumenci przerzucą się na samochody elektryczne, czy zostaną bardziej przy tych tradycyjnych spalinowych. Także tu dalej pozostajemy w takim trochę w dużej niewiadomej, która sprawia, że ta sytuacja gospodarcza właśnie w Europie, szczególnie w Niemczech, nie wygląda najlepiej, a ze względu na to, że niemiecka gospodarka stanowi bardzo duży, bardzo ważny czynnik całego otoczenia strefy euro, to w takiej sytuacji gorsze wyniki, które pokazują nam gospodarka niemiecka, rzutują na to, że w ogóle inwestorzy mają bardzo mieszane nastawienie do całego europejskiego rynku. Wobec tego, jeśli mamy do czynienia z tak dużym rozdzieleniem pomiędzy spółkami amerykańskimi a spółkami europejskimi, nie powinno nas dziwić to, że inwestorzy przyzwyczajeni do tego, że spółki amerykańskie dostarczają coraz to lepszych wyników. I tak historycznie, jeśli zobaczymy sobie na ostatnie kwartały, to naprawdę spółki amerykańskie regularnie pobijają te oczekiwania rynkowe. Obecnie jesteśmy w takiej sytuacji, w której na wszystkie raporty, które zostały dotąd opublikowane z indeksu S&P 500, 79% spółek pokazało wyniki lepsze od oczekiwań. Jest to najgorszy wynik od połowy 2022 roku, także mimo, że mamy tutaj do czynienia z naprawdę bardzo wysokim stopniem pobijalności tych oczekiwań, to jednak w przypadku tak wyśrubowanych oczekiwań inwestorów, którzy spodziewają się już tego pobijania, możemy stwierdzić, że na razie spółki amerykańskie w większości rozczarowują. Natomiast jeśli zobaczymy sobie na poszczególne sektory, to możemy zauważyć, że co ciekawe, najlepiej radzi sobie sektor technologiczny. Mówię, że to jest ciekawe, dlatego że z jednej strony możemy być do tego już przyzwyczajeni, ponieważ jednak sektor technologiczny stał u podstaw hossy, którą widzieliśmy na indeksach amerykańskich w poprzednim roku.
Natomiast coraz szybciej, coraz mocniej rosnące oczekiwania w stosunku do tego sektora sprawiają, że pobijanie tych oczekiwań jest coraz cięższe. I jednocześnie tutaj warto dodać taką małą gwiazdkę, która mówi o tym, że wraz z rosnącymi oczekiwaniami inwestorzy coraz bardziej mogą się obawiać ewentualnego zawodu. I jeśli rzeczywiście te spółki dostarczyłyby tego zawodu, to znaczy nie przebiłyby tych oczekiwań wystarczająco mocno, to ze względu na wysokie mnożniki, na jakich wciąż te spółki są notowane, możemy się spodziewać, że jeśli te spółki rozczarują, to inwestorzy mogą wręcz panicznie sprzedawać te akcje. Natomiast na razie ten sezon wynikowy nie wskazuje na to, aby te spółki miały tendencję właśnie do tego, by zawodzić inwestorów, szczególnie w przypadku wyników.
Przypuszczam, że są branże, które uważasz za po prostu niedocenione. I jeżeli będzie korekta na spółkach zajmujących się sztuczną inteligencją, no to te branże mogą właśnie zyskać.
W momencie, w którym rzeczywiście doszłoby do korekty na spółkach technologicznych, możemy się spodziewać, że inwestorzy będą szukali trochę bezpieczniejszych sektorów. O ile oczywiście całkowicie nie wycofają się z rynku akcji, natomiast tego raczej w najbliższych kwartałach bym się nie spodziewał. Wobec tego z takich bezpieczniejszych sektorów, które mogą być kuszące dla inwestorów, dalej bardzo ciekawe perspektywy prezentuje sektor ochrony zdrowia. Jeśli zobaczymy sobie na to, jak radziły sobie dotąd spółki w tym trzecim kwartale, to wciąż pokazują one lepsze wyniki i to powyżej średniej, bo średnia na razie dla całego indeksu S&P 500 wynosi 4,9% wzrostu zysku na akcję. W przypadku spółek z sektora ochrony zdrowia mamy tu do czynienia ze wzrostem o 10,6%, także ponad dwukrotnie wyższe tempo wzrostu zyskowności niż cały indeks. Jednocześnie jest to sektor tak zwany defensywny, który w sytuacji, w której są zawirowania w gospodarce, ma tendencję do tego, żeby radzić sobie nieco lepiej niż cały szeroki indeks. Nieco lepiej oznacza, że w przypadku, w którym są na przykład mocniejsze spadki, to ten sektor powinien spadać nieco mniej. Oczywiście z drugiej strony, w momencie, w którym mamy do czynienia z dużą hossą, to ten sektor ma tendencję do tego, aby rosnąć wolniej od całego indeksu. No, warto tutaj zwrócić uwagę, że za każdym razem, kiedy spodziewamy się zmniejszenia ryzyka, musimy też brać pod uwagę, że potencjalna stopa zwrotu również spadnie. Także w przypadku takich sektorów można właśnie podkreślić tutaj ten sektor ochrony zdrowia, szczególnie że ten sektor na razie w tym cyklu, w tym sezonu wyników za trzeci kwartał radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, ponieważ spośród wszystkich spółek aż 90% pokazało wyniki lepsze od oczekiwań, a 5% spółek pokazało wyniki zgodne z oczekiwaniami, więc to nam zostawia tylko i wyłącznie 5% spółek, które tak naprawdę rozczarowały. Jednocześnie warto tutaj zauważyć, że w tym sektorze ochrony zdrowia wciąż pozostają takie pewne segmenty, które mają przed sobą naprawdę bardzo duży potencjał do tego, aby dalej wzrastać. No i przede wszystkim tutaj uwaga inwestorów cały czas kieruje się w stronę spółek związanych z leczeniem otyłości, bo jest to jeden z najbardziej dynamicznie rozwijających się segmentów ostatnich lat i wydaje się, że dalej jeszcze ten rynek nie jest nasycony, zarówno ze strony spółek, jak i ze strony popytu.
Jest to związane z tym, że są dosyć duże bariery wejścia. Takie opracowanie leku, który radziłby sobie dobrze, zajmuje po prostu lata i na razie tak naprawdę na arenie międzynarodowej mamy do czynienia tylko i wyłącznie z kilkoma głównymi graczami, w których oczywiście przede wszystkim wyróżnia się Novo Nordisk oraz Eli Lilly. Także tutaj dalej wydaje się, że ten potencjał do wzrostu wciąż może się kryć i wraz z kolejnymi osiągnięciami na tym obszarze możemy się spodziewać, że ten sektor może ewentualnie być kuszący dla inwestorów.
Czyli podsumowując nastroje inwestorów, padną kolejne rekordy na indeksie Standard & Poor's 500 i na przykład na Nasdaqu? I to wkrótce w tym roku właśnie.
Myślę, że jest na to szansa, natomiast na razie ten sezon wyników wypada mimo wszystko trochę blado. Wiem, że z tego, co teraz powiedziałem, przede wszystkim można wywnioskować, że nastroje są naprawdę bardzo dobre, bo spółki pokazują mocne wyniki, natomiast pamiętajmy o tym, że mamy do czynienia z bardzo mocno, relatywnie do historii, przewartościowanym indeksem S&P 500. Co za tym idzie? Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że ten indeks będzie bardzo mocno wrażliwy na ewentualne rozczarowania i te oczekiwania, które obecnie są wyceniane w przyszłości, pokazują, że inwestorzy spodziewają się, że te dobre wyniki spółki będą dostarczać coraz bardziej, coraz bardziej. Na razie widzimy, że te spółki pokonują oczekiwania, ale nie w wystarczająco szybkim tempie, stąd z ogłaszaniem kolejnych rekordów na rynkach akcji, a także dynamicznymi perspektywami do wzrostu na razie bym się wstrzymał. Natomiast warto podkreślić, że z punktu widzenia tych fundamentów spółki na razie dalej wyglądają solidnie. Czy wystarczająco solidnie do tego, aby przekonać inwestorów do tego, by kolejne wzrosty, które widzieliśmy z początku roku powtórzyć? Wydaje mi się, że na razie te dane, które widzimy, na to nie wskazują.
O nastrojach na amerykańskiej giełdzie rozmawiałem z Tymoteuszem Turskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dzięki za rozmowę. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.